Świat demonów istnieje tak długo jak cała ludzkość. Prosta wiara i naiwne wyobrażenia o rzeczach niewidzialnych, ale przeczuwanych zamieniły się z biegiem wieków w regularną naukę. Nawet jeśli demonologia nie ma na razie praktycznego potwierdzenia swoich twierdzeń i twardych dowodów na istnienie opisywanych obiektów, to stanowi niewątpliwie ciekawy przyczynek do poznania ludzkiej natury. Mitologia egipska wprowadzała ogromną liczbę demonów na ziemi, w wodzie i w powietrzu. W wierzeniach sumeryjskich, a później także w babilońskich, obok duchów niebieskich czczono również takie, których obecność i działanie związane były z określonymi dziedzinami: duchy ognia, światła, pól i tak dalej. W perskiej nauce o demonach bogu stwórcy Ahura Mazda podporządkowanych było siedem Amshaspand, najwyższe duchy w Królestwie Światła, oraz wiele dobrych geniuszy, duchy opiekuńcze. Ahrimanowi zaś, bogu ciemności, służyło siedem deva, istoty demoniczne oraz liczne złe duchy. Starochińska demonologia daoizmu zna dwie grupy główne demonów, które odpowiadają istocie obu kosmicznych sił yin, kobiecość, zło, ciemność i ziemia, i yang, męskość, dobro, jasność, niebo. Złe demony, kuei, oznaczały głównie dusze zmarłych, którzy nie mieli oficjalnego pogrzebu i nie otrzymali od rodziny stosownej ofiary. Dobre demony, shen, były pierwotnie uważane za duchy niebieskie. Mitologia grecka kojarzyła początkowo demony, istoty nadprzyrodzone, przede wszystkim ze zjawiskami natury, na przykład z szelestem liści na wietrze, odgłosami cykad i tym podobne. Później zaś tylko z nieznanymi zdarzeniami i procesami, jak fermentacja mleka albo alkoholu, parowanie, starzenie się, wietrzenie skał. W starej kulturze wschodu demony były częścią porządku świata, zanim zaczęto przypisywać im powodowanie chorób, a nawet śmierci. Epik grecki Hezjod opisał w swoim głównym dziele Teogonia całe zastępy demonów różnych klas jako istot pośrednich między bogami i ludźmi. Otaczają oni ludźmi niczym niewidzialni strażnicy dobra i zła. Nauka o demonach odgrywa ważną rolę także w filozofii neapolitańskiej od około trzysetnego roku naszej ery. Cały politeizm Greków z wiarą w demony, które miały pośredniczyć między potrzebującymi pomocy ludźmi i bogami, został włączony w ten system filozoficzny. Sokrates mówi o swoim demonie jako o dobrym duchu, który towarzyszy mu od pierwszych lat życia i chroni przed złem.
Nieco inaczej rozwijała się wiara w demony w mitologii rzymskiej. Idee greckie oraz wyobrażenia orientalne za pośrednictwem mitologii etruskiej zostały tutaj przejęte i dalej rozwijane. Demony pojawiają się u Rzymian jako tak zwani geniusze. Te wyobrażenia zostały potem przejęte przez wczesnochrześcijańską wiarę w demony. W mitologii indyjskiej demony, asura, mają swoje stałe miejsce. W hinduizmie są przeciwnikami bogów, deva. Według starych hinduskich wyobrażeń demony były początkowo bogami. Kiedy asurowie zostali stworzeni, otrzymali w darze prawdę i kłamstwo. Z czasem odrzucili prawdę i przemienili do pozycji złych duchów. Istnieją różne grupy demonów, które często przedstawiane są jako zwierzęta. Zaratusztrianizm był religią państwową w istniejącym na terenie współczesnego Iranu i Iraku Imperium Sasanidów. Jej założyciel żył około tysiąc przed naszą erą. Wykazuje dużą odmienność wiary w demony w porównaniu z innymi kulturami. Kontakty z zoroastryjską i perską demonologią wywoływały silny wpływ na żydowską naukę o demonach, podczas gdy jeszcze Platon pojmował demony jako istoty pośrednie między bogami i ludźmi, starożytny judaizm i chrześcijaństwo umocniły czysto negatywną ocenę demonów. Hebrajskim określeniem demona jest szedim. To pojęcie tłumaczy się raczej jako półbogowie albo duchy. Słowo wywodzi się z języka akadyjskiego szedu i oznacza tam przyjazną, dobrą, opiekuńczą moc ducha. Dybuk to z kolei błędne dusze, które nie znajdują spokoju i po śmierci trafiają do świata żywych. Na początku chrześcijaństwa u wielu ludzi żywa była ciągle wiara w starych pogańskich bogów i demony. Wierzono też, że pod wpływem starojudaistycznych przekazów w moce pośrednie, które wyobrażano sobie jako upadłe anioły albo potomków aniołów i ludzi, wszystkie te duchy uważane były za całkowicie złe i wrogie Królestwu Bożemu oraz ludziom. Podstawy chrześcijańskiej demonologii zostały rozwinięte przez świętego Augustyna. Islamski świat demonów jest urządzony hierarchicznie i dzieli duchy na trzy kategorie. Obok aniołów istnieją diabły, Iblis, względnie szatan i dżiny, które zaliczają się do dobrych demonów tak długo, jak długo opowiadają się za Allahem. W przeciwnym razie uważa się je za złe. Dżin, szatan i Iblis pochodzą jeszcze z czasów przedislamskich.